Było to, było to, byliśmy, byliśmy w Warszawie. Pamiętam tego dnia Madzia Pati i Sadosia. Polskie czarownice, czarownice, ha, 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 ha. Co z tą Polską, ta, ta, ta. Gadżety polskie tego dnia. Ucieszone uhaha. To właśnie tego dnia. Dzięki nim dzień, dzień lepszy się stał. Prawie do nieba wzięły mnie polskie czarownice. Prawie do nieba wzięły mnie polskie czarownice. Serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. Ostatnia wersja.